Wczoraj, to jest dwudziestego dziewiątego marca, e, odbyło się sprzątanie Komorowa i równolegle tutaj ludzie dobrej woli, kolejna grupa posprzątała Dunajec i Bobrowniki Wielkie. Pamiętam, zawsze narzekaliśmy, że tutaj straszne wysypisko, że syf. Niestety. No to jest przerażające. Ile tych odpadów tutaj zostało wyrzuconych. I to, to opony, śmieci, wali, te, te wszystkie jakieś wersalki, tapczany, koła po ciągnikach, zderzaki, to, no to, to nie są wędkarze. To jest nasz naród niestety. No i popatrzcie, jestem tym razem dzień później na no-killu, na Bobrownikach. No i jak tu zacząć łowić? Dokonałem tylko wpisu do licencji. No i pierwsze co, no to bajzel. Przecież to jest aż nienormalne. Kukurydza. Sprawdziła ci się? Masakra. Pyszna była ta kukurydza. Pierdziele. O, następny kukuryźniok. Megamix. Leszcz barowy. No. To już mam fanty. Jeszcze puszka, butelka. Kurde, przyjechałem na ryby dzisiaj. Tam jeszcze widziałem na dole przy stanowisku. To pokażę. No niech se leży tutaj. Tutaj jakiś dobry człowiek zostawił. No bo przecież bejkrolcy piwo wypił i się samo wyrzuci, nie? Przyjdzie Marian. Koniec narzekania, bierzemy się za łowienie.
Bajka. Dobra, mamy branie. Coś tam siedzi. Jakiejś mocy nie czuję. No. Nic dużego. Na pewno. Karaś czy mały karp? Chodź. Misiu kolorowy. Sportowy. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Nie bój się. No i mamy pierwszego miglanca. Bez takich jajów. Pierwszy maluszek ląduje do wody. No i takie fajne łowienie. Teraz już trochę się chłodniej zrobiło, słońce zaszło. Mm, ale co jakiś czas są, są piki. Przed chwilą wyciągnąłem karpia drugiego, karpika. Można przyjemnie posiedzieć i się pobawić dla odmiany. Jeszcze posiedzę ze dwie godzinki i no i wracam.
No jest jeszcze jeden. Może dobiję do pięciu, zanim się zwinę. Bo właśnie chciałem pomału pakować. No biorą same takie, takie wpuszczałki. No na taki, na takiej wędce to <laughs> nie poszaleję. Nie będzie frajdy. Holu. Nie ten kaliber. No ale z drugiej strony byłoby mi kupawo, jakbym nic nie złowił. Dobre i to. No i co tu mamy? Może karaś? Nie. Ten sam kaliber. Dobra, musimy go tutaj przewlec. Chodź. Dobra. Dobra, okej, mamy. O, o kuźwa. To by było. Dopiero. Mhm. Bo mam go pod żyłką. Nie jest to finezyjne łowienie w moim przypadku. Karpiówka dwa siedem pięć L B, trzy sześć metra, kołowrotek pięć tysięcy, żyłka chyba zero dwadzieścia osiem. No taka metoda jak pod S dwa. Kolejny pindolek. Dobra, tu go podbiorę na matę.
Taki. No. Była ostatnia ryba tego kilkugodzinnego wypadu i jak każda bezpiecznie wróciła do wody. Teraz czas zapolować na te większe. Trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia.